Jeszcze jakby tak każdy kolnął.
Ja widziałem tyle takich
To się nie zdarza, stary.
Czaisz, stary, jakby tak każdy kolnął.
rozdań na necie, że kurwa mnie już nic nie zaskoczy.
No.
No śmiech.
Mogliśmy zrobić takiego family pota, nie?
<laughs> Jak wtedy. To kurwa, nie lubię, jak ty grasz, bo ty często masz chuj dobrą rękę.
Kurwa mać. No i szczęście mnie opuściło.
Bardzo rzadko grasz chujowe ręce, co nie? Kurwa.
12, 15.
Ja muszę przyznać w tym momencie, że z ciężkim sercem, ale się wycofam.
Zrzucisz. Jak? Miałeś się potworzyć, kurwa. Przepoczwarzyć, bo...
Bardzo ciężkim sercem. Niesamowicie żałuję tej ręki.
Wiesz, przyżarło mi i teraz pasuje, no.
Kurwa, w tym momencie zawsze.
Tylko trzy shorty wybiją.
Albo kurwa zostaje, albo idzie.
Drwina, kurwa. Ogólna.
32 200, all in.
Nie, to mówię easy pot.
Nie, dźwigać, liczą, że każdy wejdzie.
Dajesz 15.
Jeszcze 8 osiem.
Jeszcze śledziu.
Jesteś w rzeku.
Kącik, kurwa. Melomana, kurwa.
Co, znowu ściągasz dwóch? Ciebie się nie boję, kurwa.
Zaraz Simon będzie narzekał. Czemu nie wszedł?
No,
Uwierz mi, że żałuję. Uwierz mi, że żałuję.
To jest
Kurwa, ta fryzura kosztuje u stylisty kupę siana, stary. Nie nazywaj mnie hippisem.
Gdzie się czeszesz?
W furze jest tej stylisty baby.
Ej, bo będę musiał do nich...
A jest, bardzo, bardzo ładnie.
Pieniądze wysłać.
Gratulina, nie?
Tak. Czekaj, ja jestem 10, 12, 15, 20, 21, 22, 23.
Kurwa, ale coś mi...
Pamiętam tych czterech, co
Pomimo czterech, 27.
No, to tu są moje cztery.
Paradam.
To idealnie.
Ja pierdolę, no nie wierzę.
A patrzcie, co ja miałem, znowu Jack 7.
Dama. Kurwa, dajcie damę jeszcze jedną.
Kurwa mać. Dajcie siódemkę jeszcze jedną, będzie zajebiście.
To kurwa, jedna została dama.
Nie ma. Kurwa.
Kurwa, dobra,
Ja pierdolę.
Kurwa, mnie w kolorze, dobrze wyjebałem.
Gratuluję.
Dzięki.
No. Patrz, kurwa, przeżyłeś mnie.
To jest za beściak.
Uratował pozycję! Poczekaj, jeszcze shorty podpadają.
Jestem w grze.
Wyder odpadł!
To wiesz, że jeszcze raz przyjeżdżaj.
Aha, nie ma się co drzeć, ten kto schodzi, to wiadomo, że odpadł.